Witam. Chciałbym zaprezentować Państwu automatyczne sterowanie siłownikiem rębaka. Rębak został wyposażony w rozdzielacz sterowany elektrycznie. Mamy tutaj dwie cewki na napięcie 230 V. Tutaj mamy zbiornik oleju, w środku z nim znajduje się pompa. Całe to urządzenie pochodzi chyba z jakiegoś starego kombajnu do ziemniaków. Jako tutaj napęd, w tym przypadku używamy silnika elektrycznego mocy 5,5 kW. Rębak dodatkowo został wyposażony w manometr do wskazywania aktualnego ciśnienia w momencie rozłupywania drewna. Tutaj mamy skrzynkę sterowniczą. W skład tej skrzynki tutaj wchodzi bezpiecznik, mamy tutaj trzy przekaźniki, mamy zabezpieczenie silnikowe, mamy stycznik. Dodatkowo układ został wyposażony w transformator 24V po to, aby tutaj takie dodatkowe urządzenia, takie jak właśnie pedał, czy też włącznik, czy też tutaj czujnik na siłowniku, pracowały na napięciu 24 V. Jest to zrobione po to, aby na przykład gdyby się, nie wiem, ten przewód tutaj przerwał albo coś się stało, wtedy nikomu się tutaj nic nie stanie, nikogo prąd tutaj nie popieści, że tak powiem. Sterowanie automatyczne polega na tym, że w momencie naciśnięcia pedału siłownik wysuwa nam się do przodu, w momencie puszczenia siłownik automatycznie wraca do pozycji początkowej. Dzięki temu nie musimy się tutaj przejmować czasem, jakim musielibyśmy poświęcać na cofnięcie się siłownika. Także w przypadku tego rozwiązania mamy wolne ręce, możemy nimi przytrzymywać drewno albo już, nie wiem, szykować następny kawałek drewna, co kto sobie woli. Zaprezentuję tutaj teraz, jak to działa. Włączam, naciskam, siłownik się wysuwa, puszczam, automatycznie wraca do pozycji początkowej. Dzięki temu, tak jak mówiłem wcześniej, podczas pracy mamy wolne ręce oraz nie tracimy czasu na cofanie się siłownika. Widzimy tutaj, jak odpalają nam się przekaźniki sterujące oraz jak jest wysterowany zawór tutaj w momencie cofania się siłownika. Niestety zastosowana w tym przypadku pompa ma trochę małą wydajność, ponieważ jest tutaj zamontowany gruby siłownik i potrzeba dużo oleju, aby go wysunąć. Pompa wolno wysuwa, ale za to jest bardzo mocna, bez problemu radzi sobie z dużymi kawałkami drewna. Zaprezentuję tutaj, jak to teraz działa. Nie wiem, czy akurat to drewno uda mi się rozłupać na jeden raz, ponieważ jest ono dość duże. Jest to wierzba, jest tutaj dość mocno od góry zrośnięta, więc myślę, że trzeba będzie ją na kilka razy rozłupywać. No i niestety też zamontowany nóż jest trochę niski do takich właśnie większych kawałków. Na przyszłość planuję właśnie tutaj zwiększyć wymiary tego noża, dołożyć tutaj może większe rozpórki też oraz może w przyszłości też zwiększę ten siłownik, ponieważ wysuwa on się tylko do tego miejsca. Niestety trzeba podkładać dodatkowy kawałek drewna.
Nie wiem, czy to jedną ręką mi się uda zrobić, ale spróbujemy. I teraz zaprezentuję, jak to działa. Naciskam pedał, mam wolne ręce, siłownik wysuwa się. Dojeżdżamy do drewna. Widzimy, że tutaj udało nam się przełupać ten kawałek drewna, ale chyba i tak trzeba będzie powtórzyć operację, ponieważ tutaj do góry jest zrośnięte i to nam się nie rozerwało. Włożymy to tak. Spróbujemy to jeszcze raz popchnąć. Nie wiem, czy to się uda. To jest trochę tutaj jakaś gałąź nam przeszkadza, ale no spróbujemy, zobaczymy, co się wydarzy. Widzimy, siłownik sobie automatycznie wraca. Drewno mamy praktycznie rozłupane. O. No. Naciskam przycisk nożny. Siłownik wysuwa nam. Ładnie tutaj rozłupuje. No i puszczam. Widzimy, siłownik automatycznie powraca. Możemy zająć się odbieraniem drzewa. Dzięki temu praca jest o wiele szybsza. Wyłączam. Dziękuję za uwagę.